W dzisiejszym odcinku jutro idziemy na karpie. Dzisiaj byłem na zakupach. Mamy tutaj tak 200 gram peleciku drobnego wanilii. Karp, zanęta karp trapper owocowa. Nie wiem, czy będzie widać, ale jest owocowa. O, owocowa. Ta też jest owocowa. Jutro jedziemy na koźlicę, na karpia. Kukurydzę waniliową. I kolorowe. A jutro będzie łowione na to. Jedziemy gdzieś o 6 rano, żeby zająć sobie jak najlepsze stanowiska, zwłaszcza że w taką pogodę będzie kupę ludzi. No to widzimy się jutro.
Sam. No! Śliski jesteś. Piękny jesteś. Dałeś mi dużo radości. Teraz wracaj do braci i sióstr. Nagrywasz już? No, kochany. Wracaj do domu. 3 kilogramowcu.
Spokojnie.
Ogonem. Posejdon dzisiaj był bardzo łaskawy.
Spokojnie.
Cześć, no.
Spokojnie.
Ja mówiłem, że musi ten, tam tak. Ja nie umiem powiedzieć.
Spokojnie.
Chyba lepszy niż tam.
Blisko jest już?
No, jest tak 5, 6 tam.
Dobra, no czekaj. Dobra, to ja idę już do ciebie.
Wędeczka ochrzczona. Czas ściągnąć folijkę. Delikatnie tu ją chcę naciąć, żeby nie zrobić w tym drewienku dziurki. Ta wędka już jest oficjalnie ochrzczona. Dwa karpie. Jeszcze tylko ta druga. Tam są pod wyspą dwa zestawy, bo pod wyspą siedzą. Już dwa wyciągnąłem. Jeden około 3, drugi około dwójki. Pierwszy około dwójki, drugi około 3-4 kg. Ściągam sobie tą folijkę. Nie wyrzucamy śmiećków. Zabrę nie wolno tak. Niszczycie środowisko. Też nad wodę przychodzą inne zwierzęta, zwłaszcza że wokół nas są pola. Tak? No i nie możemy niszczyć środowisk zwierząt. Nie jestem tego zdania. No, ponieważ to jest nie fair wobec tego. Wobec zwierząt moim zdaniem. Oficjalnie ściągam folię. Jeden wziął na kokos rum, a drugi wziął na banana. Na bananka. No jak jestem zadowolony już. Dwa karpie. Jak to mi się w niedzielę. Ja myślałem, że od tego zależy, że tu po prostu w niedzielę ryby nie żerują. Bo w tamtym roku w niedzielę, no to praktycznie w każdą niedzielę, ja byłem tu chyba 4 razy z rzędu w każdą niedzielę. Po prostu, no bez ryby, nic w koło, jakieś tam wzdręgi, płoteczki. Dzisiaj też płoteczki były tak głodne, że po prostu od razu zażarta. Chyba ktoś sobie przyjmie zestawy, bo słuchajcie jak pika. Pogoda nie jest, ale woda ma jakieś 21 stopni, 20. Jest naprawdę cieplutka woda. Naprawdę, naprawdę cieplutka. Tu sprzęt, tu mam moje kulki. Zanęta, karp, traper owocowa i pelecik drobny wanilia. Ta foremka plastikowa to jest do dupy ogólnie. Wyrzucimy sobie śmieci, czyli folijkę, której absolutnie nie wolno zostawiać. No i siedzimy sobie ładnie, grzecznie. Czekamy, podbierak w gotowości.
O, i siedzimy. Ogólnie nie patrzę zbytnio na szczytówkę. Ja już mam wolny bieg w kołowrotkach. I wolny bieg. Tu też wolny bieg odpalony jest. I siedzimy. Sygnalizator nie działa w razie co. Po prostu jako widełki sobie wziąłem. Jeden jest rzucony na wprost. Tam gdzieś. Bardziej na środek, nie pod wyspą. A ten jest praktycznie pod wyspą gdzieś tam. Rzucony trochę krzywo, no ale wiatr był mocny. No a powiedziałem sobie, że co godzinę będę przerzucał i kulki z nią. I teraz do 11:30, a mamy teraz godzinę, mówię wam, 11:03. Jak nie będzie się nic działo, no to zmieniam na wanilia i słodka kukurydza. Na tej poleci słodka kukurydza, na tej poleci wanilia. Już testowałem jeszcze gumę balonową, testowałem i na truskawkę nic. Po pierwszych 2 godzinach siedzenia, a siedzę tu od 6:30, po pierwszej godzinie łowienia o 7:30 miałem pierwszego karpia tego 2-kilogramowego. Zdjęcie na moim Instagramie Alex Podłoga Glapiński. Na tych wędkach miałem dwa brania. Na tej wędce tylko. A ta stoi cicho. I teraz chcę ją ochrzcić i mam taki pomysł, żeby tą dać tam, a tą dać tu. Jeżeli będzie brało dalej na tą, to po prostu zależy od wędki. Nie, no ale zadowolony. Jeszcze jakby dało mi parę brań, to bym był zadowolony. No, rozjaśniłem wam właśnie ekran. Ogólnie ciemno było. Że jest bardzo spoko. No po prostu no jest ryba wreszcie tutaj. No i nie mówię, jest fajnie. Zanęty, mieliśmy wzdręgi na robaki, ale te wzdręgi były tak głodne, że zażerały się. Stwierdziliśmy, że nie ma sensu. Pochodziłem trochę, rzucałem, bo to są też okonki, ale nie współpracuję dzisiaj okoń, współpracuję białoryb, bo woda jest bardzo ciepła, woda jest naprawdę ciepła, około 21 stopni. No jest naprawdę super, super ciepła. To właśnie się ceni. To może być nagranie gorszej jakości, ponieważ tata z iPhone'a nagrywał i to z tatą jestem. On tylko tutaj mamy domek o nazwie Karp. Tu mamy przyczepę o nazwie Jesiotr. Zobaczcie. Jesiotr, tam daleko karp. A tutaj siedzi sobie też pan w tej oto budce i tu jest amur. No i ogólnie co mogę wam o tym powiedzieć? Nie ma tu spadów, jakiś pierdół, jest tu po prostu równe dno. Przy wyspie może być zarośnięte, czyli są, tu jest na pewno gdzieś zaczep, tu i tu jest na pewno gdzieś zaczep. Tutaj, o, gdzieś tu.
Rzucam albo przed zaczep, albo tego, bo mniej więcej wiem, gdzie on się znajduje, bo już tu zerwałem jeden koszyk, ale to było na jeszcze starych wędeczkach. Na tej wędeczce, co jest na pierwszym odcinku na moim kanale Aleks Glapiński, gdzie są dwa odcinki, a tu jest z wędką po przygodę. Także przyszliśmy dzisiaj na przygodę karpiową. No i już powiem, że jest udana. Myślałem, że się nie uda, bo wczoraj padało, ale woda w ogóle nie ostygła. Woda jest tak nadal samo ciepła. No. I tu najlepiej rzuca się pod wyspę. Pod tą wyspę na środku. Staw u Edka. Serdecznie polecam.